Siemanko widzowie, w dzisiejszym materiale przyjechaliśmy z tatą sprawdzać, jak przebiegła nam do tej pory ochrona, czy nasze decyzje były trafne, czy nietrafne. Kto pierwszy znajdzie grzyba, ty czy ja?
Ale jakiego?
No grzyba na sadzie.
Ja myślałem, że na prawdziwkiśmy przyjechali.
Na starych liściach chyba. Na starych liściach chyba trzeba szukać tego grzyba. Z Pawłem Płazą rozmawiałem. Pawełku, serdeczne pozdrowionka. No i podobno tam już Pawła też je. O! Nie, nie, odbiło się, kurtka moja się odbiła. U Pawełka jest podobno płaziaka. Szukamy u nas. Czy takie jasne przebarwienie to jest grzyb? Co? O takie, chodź zobaczysz. To jest grzyb? Nie, to jest jakieś co inne, nie?
Tu?
No, to jasne.
Nie, co? To jest zimno tam, chuj wie co.
Co ty dzisiaj w smarach robiłeś, że masz taką rękę w smarach?
To wczorajsze gówno dinozaura.
Jakiego?
Algi.
A, no, ciężko algi zmyć. No dobra, szukamy dalej.
No wiąże.
Wczoraj chodziłem u sąsiada, to na starych liściach dużo jest grzyba, nie? Na tych takich zaschniętych, tych pierwszych. No i po tej stronie coś wiąże.
Wiąże, wiąże.
Są jakieś. A pod deszczownią wcale szału nie było. Jeśli chodzi o Jonagoldzie. U nas to kwitnienie było bardzo długie i to tak dziwnie wiąże, że niektóre dopiero zaczynają, tylko nie wiadomo, czy to nie zleci jeszcze, nie?
No zobacz, tu.
Znalazłeś?
Nie, ale o. Tu, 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 tu. Przecież to ładnie idzie, nie? Wiadomo, że to gówno zleci.
No tam pozlatuje, pozlatuje. Ale o, tu już takie odrośnięte.
No, na górze jakby lepiej nawet było.
No, w zeszłym roku, bo nie było w zeszłym roku nic na górze. Ja myślę, że i te mrozki też trochę się przyczyniły, co były, że to jabłko no trochę mogło i podmarznąć, nie?
No zestresowane wszystko. Były bardzo duże wahania temperatur.
No chodź dalej, może tu z brzegu nie ma grzyba, on może poszedł tam.
Teraz jest brzegu wyżej.
Także akcja szukanie grzyba. Szukanie parcha.
To jest takie gadostwo, <clears throat> że jednego dnia się chodzi i może go nie być, a drugiego dnia możesz przyjść i będzie jeden na drugim. A nie, jeszcze kaptanik z soboty widać. No i zobaczcie, miało nie padać dzisiaj. Mieliśmy, ja wstałem o 5, mówię raniutko na opryskiwacz wsiądę. No i masz, nie pada. O, tu jakie odrośnięte. No nie widać na razie. A może na...
Patrzyłem i od spodu.
Co to, pozwójce jakieś?
Co?
Oj, urwałem. Pozwójce?
Pokaż. Ci to. Zmaltretowane.
Tak jakby.
Może i była.
A może na spodniej części liścia jest. Grzybek, grzybek. Gdzie jesteś? No dobra, nie zanudzam was. Pójdziemy może na inną odmianę w takim razie. Gdzie by to? W Idarecie może będzie. Chodźmy w Idareta, poszukamy w Idarecie.
Idaret jest łatwy do uprawy, to nie będzie.
Nie zaczynaj. Nie wywołuj wilka z lasu.
Żartuję.
Zobaczcie, jaka ilość zawiązków w ogóle leży tutaj pod drzewami, a to tak naprawdę dopiero się zaczyna sypać. Także zdawało się, że będzie o ho, ho, wola Boga, everybody. Ty, a tu z brzegu zobacz, jak nieźle z tej strony.
No.
Nie?
Będzie, będzie.
Będzie, coś będzie. On sobie odpoczął w zeszłym roku u mnie ten Jonagold. Przecież tu była kaplica. Po prostu od strony południowej było więcej słońca i on wcześniej było cieplej, lepiej zawiązywał, szybciej, a od strony północnej zawiązywał słabiej, było więcej zacienienia. Zobaczcie, ile tu jeszcze leci. Tak jak tu wydawałoby się, oho, ho, ile i o, i dwie sztuczki. No. No dobrze, no to Jonagolda śmy przejdzieli, tak? Przejdzieliśmy. Jak tu mówiły te?
No zobacz. Zobacz, że tutaj z tej strony, o, pod spodem, nie?
No. Na każdej gałązce tak naprawdę coś się znajdzie, jakieś jabłko, także za dużo jakby było, no to też byłoby niezdrowo, no.
Będzie dobrze. Algi jeszcze. Algi z aminokwasami. Jeszcze raz tutaj damy. Tylko kurde, dolistnie to mi zabraknie alg chyba. Bo zostało 60 deko, nie?
Czy to aminokwasów zostało 60?
Alg.
A. No 60 zostało.
No. A to się da same aminokwasy. Dobra, idziemy w Widareta, w króla parcha. Miał być taki hu, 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 hu. A jego w tym roku, co? No. Może najpierw trzeba by to... Może najpierw nawet trzeba by to przerzedzić? Czy nie ma potrzeby na razie?
No tu masz o 3 na te gałązce, tu coś będzie.
Jak z grzybkiem?
No widzisz, jest dużo liści pociętych.
No bo był grad w maju.
Te przebarwienia to są po prostu różnice temperatur prawdopodobnie.
No jest go. W tym roku go jest. W zeszłym roku go był psi wuj.
No w zeszłym roku to było aby na końcu tam na rogu, gdzie był mały mróz, nie?
No, z brzegu. No, no.
Za budynkami.
Koło, tak, budynku.
A tu nie było nic praktycznie.
No.
Będą pipsztyki po 60 mm.
<clears throat> No to się go przerwie, nie? Chyba że jeszcze się coś zobaczy, jak będzie z pogodą. Chociaż z tą pogodą to
No ale zobacz, tutaj od południowej strony też więcej wiąże.
grubszy jest po prostu.
No, grubszy.
A czego?
Więcej nasłonecznienia.
Tak. Na Prince'ie to samo. Dobra, chodzi w króla jabłoni.
No jeszcze jest szampion tutaj.
Szampion. O, szampion to jest... Szampion się wścik. Jak to mówią. W ściku dupy dostał. Kurde mać. O, to będzie dobre na miniaturę. Tu gdzie nie widać, to jest jabłko. To jest... Toś to siok. Szampion nie jest bardzo grzybowy. Na razie czyściocha, nie ma nic. I co to będzie z tym? Zobacz, jak to zawiązało. Jać. Jakie grube już.
No.
Ja cię. Tam zlecą jeszcze te drobne. No. W ściku dupy dostał. Chodź, widareta.
Wierzchołki tak nie będą rosły.
Herbicydować trzeba, ja cię kręcę.
No miało się dzisiaj robić.
Mieliśmy od rana herbicydować, pryskać. No. Ja cię. Był wiedział, że on tyle go będzie, to trzeba było ciąć tak samo jak ten pierwszy.
Tak.
Co prawie go wykrzesały.
Idareta to już można zjeść.
No. Dobra, teraz tu może grzybka poszukajmy. Na Idarecie. Szukamy grzybka na Idarecie. Na razie nie widać. Jest go, jest. I stary sad na siódemce. Szampion ten, Idaret na siódemce, szampion na siódemce.
No.
I ty, zobacz jakie jabłka.
Mhm. Jak w Sandomierzu.
Oj, nie zaczepiaj, nie zaczepiaj.
No bo tam większe były.
Tam czego?
No ja nie wiem, u nas trochę chyba i ta wegetacja później wchodzi.
No później. Bardziej na wschodzie jesteśmy, nie? Jest go. Będzie dobrze.
No ale te stare liście to makabra.
Czego?
Kurwa, poścince, sieczka. Normalna sieczka.
A nie, kaptan, ty.
Tak, tam białe.
I w deszcz pryskane było w sobotę.
No.
Zobacz. Widzisz?
Zobacz, gdzie jest rozeta większa, wszystko białe, nie?
No. No. <coughs> Zadymiłeś. No dobra. Czekamy, widzowie, na pogodę. I będziemy pryskać. Mówię to jeszcze rzut oka na galę. Bo zaraz powiecie mi, że nie byłem w gali, a w gali pewnie je grzyb. W gali same grzyby, zobaczcie. Stoją jak prawdziwki. To jest obtarcie. Także tu nie można powiedzieć, że to był grzyb.
No nie widzę. Na razie nie widzę, co nie znaczy, że nie wyjdzie, nie? Za jakiś czas. Przeważnie na takich listkach. Nie ma, ale mokry liść. To dzisiaj to po południu dopiero będzie pryskanie. Kurucza, felek. Nie ma. Jakby był, to bym znalazł. Zresztą jakby był, to by był wszędzie. Czy to tu, czy to tu. Liście czyste. Także widzowie, nieskromnie wam powiem, że raz, prawidłowa ochrona, czyli zabiegi w miarę wykonywane przede wszystkim były w tym roku podstawa, jak dla mnie. Zabiegi w nocy nie mają takiej sprawności jak zabiegi w dzień. Zabieg robiony w dzień, oczywiście z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa, jest dużo efektywniejszy jak zabieg nocny. To raz. Dwa. Środki ochrony. Dobrane według mnie dobrze. Co jeszcze? Ty chodzisz?
Nie, nie, dzwonię do niej, czy mogą.
No. Dobrane odpowiednie środki. To skoro nieszczęsny, z któregoście się ze mnie śmiali tydzień, 2 tygodnie temu, według mnie też było zaaplikowane w odpowiednim momencie i temperatura była odpowiednia. I trzy, opryskiwacz. W tym roku naprawdę opryskiwacz penetruje dobrze koronę drzew. I tak jak wy niektórzy śmiejecie się, że to nie jest opryskiwacz do takich prędkości, jak ja jeżdżę. Ja tam jeżdżę do 8,5 km na godzinę. Uważam, że to nie chodzi też o to, że on mi może przebija troszkę na mniejszych prędkościach, ale on dobija, on dolatuje do korony ten oprysk, także to też ma istotne znaczenie. No. No i żeby nie było, nie podniecam się, po prostu uważam, że jak na tę porę jest dobrze. W każdej chwili może przyjść grad, może przyjść burza i z deseru zrobi się przemysł, ale póki co jest dobrze. No. Jednak będziemy przerzedzać, bo to nic z tego nie będzie. Mamy dzisiaj okienko, będziemy przerzedzać globarylem. Tylko nie wiem, ile dać, czy litrę, czy półtorej. Zobaczymy, pomierzymy jabłka. Pomiędzy 8 a 12 mm powinny mieć zawiązki. I też tak mają. Co będzie? Będziemy mierzyć, ile mają te zawiązki.
12. 9. Czyli a te większe zostaną, tak? 13. 12. A dużo jest o takich. 8. 11. 13. Między 8 a 12 mm mają zawiązki. No i lecimy. Będziemy przerzedzać. Zobaczymy. 18 stopni, także pochmurno, wilgotno, ciepło. Temperatura myślę, że jest w miarę sprzyjająca. Jedziemy w pierwszy kawałek gali, 1000 litrów na hektar. Co będzie? A skłoniło mnie do przerzedzania komunikat pana Krzysztofa Gasparskiego, który również dzisiaj tam proponował w swoim komunikacie przerzedzać Maxelem, czyli również benzoadeiną, tak? Czy tam tu piszę. No bo tak naprawdę później już będzie po ptokach. Także dzisiaj gala poleci i szampion, a Goldena no to poczekamy jeszcze, bo jest malutki. No i dobrze. 8 atmosfer, czerwone końcówki, 6,5 km na godzinę. Niestety jeszcze trzeba się bawić bez komputerka, wyliczać sobie samemu, ale pokrycie jest mocne. Jedziemy galę, zaraz pojedziemy po gali w szampiona i dalej standardowa ochrona Skorencjusz, Kaptaniusz i Regalisiusz. Dobra, tato mi tu przejedzie, bo ja muszę skoczyć po filtry do samochodu, do traktora. Nie przebija, co oni gadają. Jest okej.
Jest dobrze. Powiem wam, że dobrze to wygląda. Jest akurat. Spójrzcie na liścia. Moi widzowie, w końcu, po tylu latach wyrzeczeń, po tylu oszczędnościach, po tylu odejmowania od sobie od gęby, tak kolokwialnie mówiąc, po wielu latach ciężkiej pracy przyszedł ten czas. Przyszedł ten czas, że udało mi się odłożyć i słuchajcie, kupiłem. Jest nowy zakup. Widzicie, filtry olejowe i filtry powietrza do mojego New Hollanda. Niestety nie do tego New Hollanda, do mojego New Hollanda T480V. Po tylu latach stać mnie tylko na to. Przepraszam, że was zawiodłem.